Hejka moi widzowie, dzisiaj poszukamy LaRony. To zaczynajmy. Musimy upolować tutaj parę zwierząt. Polujemy na nie. Musimy zabić przynajmniej cztery kury. To była pierwsza, jeszcze trzy, czyli te trzy. I musimy zabić jedną krowę. Bij to. Widzicie? Teraz idziemy szukać jednej krowy. Trudno będzie. Krowa. Możemy też upolować barana albo kozę. Jest tu koza. Jedną kozę. Krowę albo barana i cztery kury. Albo koguty. Do wyboru. Okej, teraz idziemy do domciu. dziesięć razy musimy zrobić członkowie rodziny. Gotowe. Teraz śpimy, dopóki będzie noc. Okej. Musimy teraz iść tutaj, w to miejsce. I bo musimy tam ją szukać.
Musimy iść tam, gdzie jest ten mały domek. Akurat ja tutaj sobie zaznaczyłam. Teraz nie wiem, gdzie jest ten dom. Tam. Teraz musimy tutaj dać krok. Legnąć sobie. Teraz pierwsza osoba. Ech, jestem. Pierwsza osoba. Teraz dziesięć sekund czekamy. Odwracamy się. Oh my god! Ona tu jest! Szybko uciekam! Uciekać, uciekać, uciekam, uciekam, uciekam. Ona mnie nie śledzi, serio. To nie jest mój członek rodziny. Patrzcie, ona tam dalej siedzi. Szybko uciekaj! Uciekać! To jest ona. Jak tylko można. Ten Bóg działa, serio. Uciekać do domu. Mój Boże. Ona tam była. Dobrze, że nie zdążyła mnie zhakować. Bajo, widzowie. Myślę, że uważacie na LaRonę. Bajo.